Jeden z głowy, zostały dwa.
Jak sądzisz, musimy na to wleść?
Mniemam, że będę musiał się na to wspiąć.
No i teraz y, będę musiał trochę pokombinować i spróbować wejść na górę. Tylko jak tu wejść na... A, dobra, już wiem. Po tym. Po tym sztyletku. Tu jest jakieś przejście. Nie z tej strony, to z drugiej pewno. No, idziemy. O Jezu, co ja robię? Jest, nie tak. Nathan. Małpko, źle się zachowujesz. Teraz obejść.
Wejdźmy tam i spróbujmy się rozejrzeć.
Dobra, tylko uważaj na górze.
Kurczę, boję się skakać aż. Okej. Którędy teraz? A, już nieważne. No i... Tutaj, dobra, i jestem na górze.
Hej! Cokolwiek robisz, nie spadnij!
No i prawdopodobnie muszę się udać tędy.
Na dole wydawało mi się, że to dobry pomysł.
I co, na Łocko? Temu misiu Łocko się zacięło. W lewo? Przycisk. Jest światło. Przejście się otworzyło. Dobra. I w dół. Nie jest tak źle, drodzy widzowie, nie jest tak źle. Wprawdzie nie jest mi do końca wygodnie i plecy mi trochę bolą, ale już całkiem niezłą ilość materiału mam nagrane. Jestem dumny z tego. Przejście na dół, tak? No dobrze, tylko najpierw przejdę jeszcze tam do końca, żeby się zorientować, że naprawdę wszystko zrobiłem. Tu jest zejście na dół. Albo wejście na górę, jak to woli. Skarb. Proszę bardzo. To jest miedziana maska Lakhe. Proszę, zawsze można coś nowego zdobyć przy Zagrajmy Wy.
No i co, na dół? I co mi to?
Na górze jest więcej reflektorów.
Na górze jest więcej reflektorów.
Chloe! Ustaw drugi reflektor!
Już lecę.
Dobra robota!
A to co to? Lustro takie... A, to, to jest poświata, dobra.
Czekaj.
Dobra, chyba się zbliżamy.
Um, hmm. Chyba tędy? Nie, zaraz, zaraz, zaraz. Jakbym tędy musiał, ale... Nie, dobra. Odbite światło muszę skierować tutaj. Dobrze. I teraz dopiero wcisnąć sztyletem um, ten przycisk. Trochę kombinowania jest tutaj, tak jak mówiłem, ale taka mała odmiana od strzelania zawsze się przydaje.
Udało się.
Trochę zagadek. Ostatnio takie gry, w których zwykle były zagadki, okazuje się, że tak naprawdę nie ma w nich prawie w ogóle zagadek. Na przykład mm,
Załatwione.
ostatnio to, e, ostatnie serie Residentów, bo w poprzednich Residentach były takie drobne zagadki logiczne, na przykład z, weź skombinuj pięć zestawów przedmiotów, żeby otworzyć jakieś tam drzwi albo coś w tym stylu. A w najnowszych Residentach to te całe zagadki sprowadzają się do tego, że wciśnij przycisk akcji, żeby otworzyć drzwi. Tak samo jak i w najnowszym Devil May Cry'u. Pamiętam, że w jedynce czy nawet w trójce trzeba było znajdy- znajdować jakieś przedmioty, dzięki którym otwierały ci się przejścia, których nie mogę wcześniej otworzyć. Coś w tym stylu. Nie, to już nie muszę używać tego. Co tu się w ogóle otworzyło teraz? Aha. Druga część tego sztyletku. Co, zejść na dół mam? Tak, bo tędy jest przejście. Bo tędy jest, aha, aha, przejście, aha, aha. No i co, spinamy się, tak? Tylko że tym razem po tym.
Jasne. Ech, jeszcze jedno ostrze!
Albo po tym. Jak sprytnie to zrobili. Łączy się z tym od razu i proszę, wchodzimy na drugą stronę.
Już jestem na górze.
O, nie patrz w dół, nie patrz w dół, nie patrz.
Szczerze powiedziawszy, to ja żebym na miejscu Nathana dawno miał pełne, pełne spodnie.
Ostrożnie!
E, trzeba strzelić teraz.
No a teraz jak mam otworzyć okno?
No, come on. No i chyba skoczyć tam muszę. Nie? Nie możesz? To co, w górę, Nathan? Aha, i teraz skoczyć tam. O kurczę, no nie no. Lepkie palce razy dwa. Eee... Chloe, mogłabyś ustawić to lustro już? Czy jeszcze nie możesz?
Musimy tylko ustawić drugi reflektor.
Dawaj, dawaj. Ja już jestem na miejscu. Ładnie, dziękuję.
Dobra, o to chodzi. Udało się.
Dziękuję, droga pani Chloe. Jest pani niezwykle przydatna w moich przygodach. Mam nadzieję, że spędzę pa- z panią uroczy wieczór później. No i to by było tyle, jeśli chodzi chyba o zbieranie sztyletu. Chyba go zabolało.
Pójdę na dół.
Na skróty? Nie, wolę nie. Żebym zginął, dziękuję bardzo. Teraz sobie mogę skoczyć.
Czyli sekret Szambali kryje się w jego gardle?
No, chyba tak.
Złaź, Nathan, złaź. Schodzimy do gardła tego pana. Kimkolwiek on tam był. Na drugą stronę muszę się dostać. Nie, Nathan. Nie w ten sposób. Zejdź teraz ładnie w dół. Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Mm. Mamy duże pomieszczenie z światłem. I z miejscem na sztylet?
Wow, nie wiem.
Niesamowite.
Chloe, wiem, gdzie to jest. Tak, jest tutaj. Widzisz kształt tego szczytu? O, tam?
Aha.
Tutaj jest. Co oznacza? Daj swoje plecy. Co oznacza? Wejście do Szambali musi być tutaj.
Więc udało nam się.
Udało nam się. Tak. <laughs> Udało się.
Teraz daj buzi. O, niestety coś nam przerwało.
Cholera.
A było tak miło.
Kurczę, też chcę mieć takie urządzenie.
Jest tylko jedno wyjście, gotowy?
Idziemy.
Bardzo fajne. Rozdział dziesiąty. Tylko jedno wyjście. Fajne skały się podnoszą, kiedy się sztylet wciśnie. Coś niedobrego się dzieje na górze, więc trzeba będzie wyjrzeć. Co my tu mamy? Oczywiście. Ups! Zdradziłem swoją pozycję. Gdzie jest mój celownik? Dobra, oczywiście, zdradziłem moją pozycję razy dwa. Nieważne. Nie mogę cel... Snajperzy, oczywiście. Wszystko, co jest dobre, zaczyna się od snajperów.
Cholera. Musieli wpaść prosto na Jeffa i Ellen. Musimy wrócić do wejścia.
No właśnie, zostawiliście ich tam na zewnątrz. Nie pomyśleliście, że może właśnie przyjść Lazarewicz albo jego ludzie z drugiej strony? Nie, oczywiście, że nie. Ja muszę wszystko z Nathana myśleć. Przecież ja już dawno to powiedziałem. Nie, nie snajper. Gdzie tu się mogę schować? Dobrze, to będzie niezłe miejsce nawet. Trochę daleko, ale jest okej. Ups. Dobra, jest dobre miejsce. To jest jeszcze lepsze. <clears throat> Widzę cię, panie snajperze. Widzę cię!
No nie sądzę.
Ładnie, Chloe. Popisz się swoimi umiejętnościami. Pięknie. Teraz dajcie mi trochę naboi.
Oj. Pa, pana to nie zauważyłem, ale pana chyba pokonał na pięści. Pokaż się.
Jeszcze zobaczymy.
Boks. Mike Tyson! Kontra. I uppercut. Nie. Poszło w tego. Prostego. Nie, to jak sierp był bardziej. Kurczę, no. Jaki ze mnie fan boksu. Naokoło? Nie, jak tu przejść? Hmm. Normalnie mam ich zabić? Chwila, moment. No. Właśnie. Trzymaj jeszcze. Jeszcze na koniec. Ze schodów go zepchnąłem. Dobrze, drodzy panowie. Koniec zabawy, wyjmujemy A K.
Widzę go!
Też ci widzę. Ale ci wyjechałem ładnie. Dropkicka mu zrobiłem. Nie, drogi, drogi panie, nie. O kurcze. Granat. Musi tam polecieć, nie ma co. Ładnie ich zabiłem. Został tylko jeden? Dobra. Uuu. Ach.
Teraz mamy szansę. Uciekajmy stąd!
Musimy się pośpieszyć.
Nie chcę tego. Shotguna nie. W tej grze nadal jest strasznie dobrą bronią, nawet na średni dystans. Ale wolę kałasznikowa. Stary, dobry kałach. Czysto? Czysto. Wyjścia ktoś pilnuje? Mam nadzieję, że nie. A, tu jesteś. Z prawej strony wyda... Położenie swoje zdradziłeś. Ale na wszelki wypadek zajrzę to z lewej. Nie, z prawej jest. E, jak to się zmieniało? Tę stronę. Jeśli jesteś sam, pozna, poznasz gniew mojej pięści. Powiedz, że jesteś sam. Niestety masz kolegów. Trudno. Znowu chyba granat poleciał. I od Chloe nawet poleciał granat. Kurczę! O kurczę! Sorry, Chloe. Musiałem. Teraz się przesuń. No i znowu ten shotgunami idzie. No umieraj wreszcie!
Jeszcze zobaczymy.
<clears throat> Czas na zmianę broni. No. Tylko hełm zdjąłem strzałami już poległ od razu. Jesteś sam? Nie. Ty tam jeszcze jesteś.
Dobra. Szarża! Kombo! Nie ma. Mm, rzut! Tryb berserkera włączyłem i pozabijałem ich już tutaj. Dobry berserk nie jest zły. O nie. Znowu jesteście grupką. Tak się nie bawimy, panowie. Mano, mano jest. Ty musisz dostać granatem, bo jesteś podły i masz tarczę. O. Teraz się schowaj za swoją tarczą. Powodzenia. Patrzę, czy mnie nie obchodzą.